6 grudnia to dla dzieci dzień szczególny. Święty Mikołaj odwiedził w tym roku młodych chorzowian w bibliotece, HCK-u, Domu Kultury Batory i na lodowisku. W filii nr 19 Miejskiej Biblioteki Publicznej w Chorzowie dzieci, nim dostały prezenty od Mikołaja, musiały mu pomóc rozwiązać kilka zagadek.
Ciekawe, czy uda wam się wspólnie zaśpiewać i zatańczyć jedną piosenkę.
Dziś pomagamy świętemu Mikołajowi, ponieważ zły skrzat ukradł mu wszystkie świąteczne prezenty, ozdoby. No i my teraz poszukujemy chętnych, grzecznych pomocników, ochotników, którzy pomogą nam i Mikołajowi odzyskać wszystkie prezenty świąteczne.
Zły skrzat zostawił nam zadania, które rozwiązujemy. Pomagamy samochwale zrozumieć, w czym tkwi błąd. Ruszamy lenia, pomagamy panu Hilaremu uporządkować jego bałagan, a przy okazji artystycznie śpiewająco i tanecznie bawimy się razem z dziećmi.
Czy przywieziesz nam prezentów pełny wór? My czekamy niecierpliwie tu.
Spotkanie w bibliotece odbyło się w ramach projektu Kącik Małego Artysty.
Kącik Małego Artysty to jest propozycja dla rodziców z dziećmi 2- i 3-letnimi oraz dla samych 4- i 5-latków, które chciałyby w przyszłości, a może i teraz coś fajnego stworzyć. Zajęcia podobnie wyglądają jak dzisiejsza bajka mikołajowa. Trzeba być aktywnym, trzeba umieć sobie wymyśleć jakąś zabawę, trzeba zagrać na instrumencie. Takie zajęcia odbywają się od 7 listopada w bibliotekach na ulicy Prusa w Chorzowie Batorym oraz na ulicy Gwareckiej. Zapraszamy bardzo serdecznie. Kącik Małego Artysty.
Znajdziecie nas na Facebooku i na stronie www.animoanima.pl.
Mikołaj już nie ma sił.
A właśnie, że mam, na pewno dam radę.
Zanim święty Mikołaj wkroczył do Miejskiego Domu Kultury Batory, najmłodsi widzowie obejrzeli spektakl Leśna Przygoda.
Nie zdążymy przed zmrokiem znaleźć naszej wymarzonej świątecznej choinki.
Jest to spektakl przygotowany przez animatorów i w ogóle pracowników Domu Kultury. Jest jedna osoba spoza Domu Kultury, właśnie moja siostra, <laughs> która odgrywa rolę wiewiórki. Było to dość skomplikowane, bo musieliśmy w natłoku pracy zrobić właśnie to przedstawienie. Mieliśmy mało czasu, mało prób było w tym roku, no ale jak widać chyba się udało i wszystko poszło dobrze.
Widzimy, że dzieci jednocześnie reagują na to, co się dzieje na scenie i czasami są kwestie, kiedy aktorzy tak naprawdę nie mogą wypowiadać pewnych kwestii, bo to dzieci wypowiadają je za nie. I jest interesująco.
A teraz dla wszystkich prezenty!
Kolejnym miejscem, które odwiedził ulubieniec najmłodszych, było Chorzowskie Centrum Kultury.
Prawda jest, że święty
Filipek jest bardzo dzielnym mężczyzną i od razu wszystko wiedział na dzień dobry, tylko święty Mikołaj przyszedł, tak?
Tak.
Tak? Ile masz lat, Filipku? Przypomnij nam.
7,5.
To ty chodzisz do pierwszej klasy, tak?
Tak.
Filipku, niech ci Pan Bóg błogosławi. To jest, patrz, taka piękna, wielka paczka dla ciebie. Uniesiesz, dźwigniesz?
Tak.
Sporo pracy czekało Mikołaja również na lodowisku przy ulicy Katowickiej. Tradycyjnie już w to miejsce co roku przybywa innym środkiem transportu.
Dostaliśmy taką nieoficjalną informację, że w tym roku sobie rykszę wymyślił. No i myślę, że będą mu znowu towarzyszyły śnieżynki. To już jest tradycja, kultywujemy ją od samego początku, jak powstało lodowisko. Staramy się co roku, aby przyjechał czymś innym i na razie nam się to udaje, aczkolwiek tych środków lokomocji robi się coraz to mniej. Coraz to bardziej wymyślne rzeczy musimy wymyślać.
Jest Szymon? Jest macha Szymon, jest. Zielona kurtka macha, jest.